Oglądanie meczów piłkarskich na stadionie, wyjazdy na ciekawe spotkania i niebanalne sposoby na wspólne spędzanie wolnego czasu. To wszystko dzięki działalności Federacji Kibiców Niepełnosprawnych. We Wrocławiu odbyły się siódme warsztaty klubowych asystentów do spraw kibiców z niepełnosprawnościami. Czego dotyczyły? O tym Arkadiusz Dziubek.
Federacja Kibiców Niepełnosprawnych działa już pięć lat. Współpraca z P Z P N trwa już siedem. Sporo się zmieniło.
Na tle Europy widzimy, że ten postęp jest naprawdę spory. Często w Europie spotykamy starsze stadiony, jak w Anglii czy we Włoszech, a tutaj ta infrastruktura dzięki imprezom, które się odbyły w Polsce, chociażby też niedawno Mistrzostwa Europy do lat dwudziestu jeden, wymusiły, że te stadiony muszą być dostosowane. Dzięki temu nam jest lepiej.
Te miejsca są regularnie zapełniane przez kibiców z niepełnosprawnościami, między innymi dlatego, że powstają w Polsce ośrodki zrzeszające kibiców z niepełnosprawnościami. Dzisiaj właśnie mamy zjazd tych ośrodków. Z całej Polski przyjechali przedstawiciele po to, aby dyskutować właśnie o tym, w jaki sposób te organizacje działają, jakie mają problemy i w jaki sposób mają się rozwijać, a spina to wszystko Federacja Kibiców Niepełnosprawnych, która współpracuje ściśle z Polskim Związkiem Piłki Nożnej.
Paweł Parus, obecnie pełnomocnik marszałka województwa dolnośląskiego do spraw osób z niepełnosprawnościami, sam też jest kibicem. Pamięta początki.
Pamiętam bardzo dobrze, że właśnie w dwa tysiące ósmym roku, kiedy powstawał Klub Kibiców Niepełnosprawnych, to przecież byliśmy jeszcze na starym stadionie przy ulicy Oporowskiej. Później dostaliśmy, dostaliśmy oczywiście w cudzysłowie, no powstał piękny obiekt we Wrocławiu, który ma znacznie większe możliwości. Ta grupa nasza też dzięki temu się bardzo mocno rozrosła, e, dlatego że każdy chciał e, brać udział w takim wydarzeniu. E, wiele osób z niepełnosprawnościami, wychodząc z domu na taki stadion, e, zakładam, że nie idą tylko dlatego, że kochają piłkę nożną i kibicują Śląskowi, ale dlatego, żeby się spotkać w gronie przyjaciół, żeby e, wspólnie pobyć, ale potem także nawiązać przyjaźnie, kontakty, relacje, które będą owocowały zupełnie innymi działaniami e, i takim rozwojem też na innym polu.
Klubów kibiców niepełnosprawnych jest coraz więcej, prawie dwadzieścia.
Zebraliśmy już ponad stu członków, którzy regularnie uczestniczą w meczach.
Aktywnych w stowarzyszeniu jest około osiemdziesiąt osób.
Na tą chwilę mamy ponad trzysta osób, które są zapisane do klubu.
Tworzą się nowe ośrodki, między innymi w Częstochowie i Polkowicach.
W tej chwili mamy dziesięć miejsc wyznaczonych dla osób niepełnosprawnych wraz z opiekunami. My bardzo zapraszamy takie osoby, jak najbardziej. Jesteśmy tutaj otwarci na kontakt z takimi osobami. Także mam nadzieję, że współpraca będzie taka, że będziemy po prostu działać i jeżeli będziecie Państwo do nas pisać, że chcecie nas odwiedzać, to my jak najbardziej zapraszamy.
Wciąż jest nad czym pracować, aby dążyć do perfekcji.
Kiedy infrastruktura jest dobra, trzeba jeszcze tego czynnika ludzkiego, żeby ten ktoś wiedział, że taka osoba z niepełnosprawnością, czy grupa osób niepełnosprawnych pojawi się na meczu, żeby ich puścić, żeby ich zaopiekować. Także ta mentalność to jest cały czas praca, ale ta praca jest tym procesem, który fajnie się rozgrywa, fajnie trwa i naprawdę daje duże efekty.
Piłka nożna, sport, kibicowanie to jest takie alibi, to jest tylko zalążek do tego, żeby formować grupy, które się ze sobą będą łączyć, będą komunikować, ale także bardzo aktywnie działać na, na polu społecznym, także w innych obszarach turystycznym, czy jakichś kampanii, które tworzone są w danym mieście, czy też w ogóle w takim dbaniu o interesy osób z niepełnosprawnościami w regionach, bo właśnie temu służą tego typu kluby kibiców niepełnosprawnych.
A w głowie powstają coraz to nowe plany wyjazdów.
Marzeniem byłoby to, żeby zobaczyć jakiś sukces reprezentacji Polski wielką grupą, chociażby na mundialu czy na Euro. To takie globalne marzenia. A tutaj chcielibyśmy, żeby jak najwięcej klubów, może wszystkie kluby Ekstraklasy miały taki klub kibiców niepełnosprawnych, który, który fajnie działa na swoim terenie, na swoim poletku i fajnie aktywizuje osoby niepełnosprawne, bo o to wszystkim, o to w tym wszystkim przede wszystkim chodzi.
Co ważne, kibiców niepełnosprawnych nie brakuje. Rocznie tylko we Wrocławiu na każdym meczu pojawia się około dwustu sympatyków piłki nożnej.